Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Po pierwsze, jak zwykle, subskrybujcie, komentujcie, bo macie szansę wygrać paczkę niespodziankę z kosmetykami ode mnie. To pewnie już doskonale wiecie, jeżeli śledzicie mój kanał. A dzisiejszy film będzie dotyczył pielęgnacji. Słuchajcie, ostatnio robiąc zamówienie w drogerii Pigment, pomyślałam, że wrzucę sobie do koszyka kilka pielęgnacyjnych bestsellerów drogerii, bo w sumie kupowanie bestsellerów jest tak, jakbym kupowała coś z polecenia od Was, bo to o czymś świadczy, że te kosmetyki są najczęściej kupowane właśnie przez Was. Także postanowiłam wrzucić do koszyka bestsellery właśnie z działu pielęgnacja i przez około miesiąc używałam tych produktów i powiem Wam dzisiaj o top piątce tych bestsellerów, które się sprawdziły u mnie i które no, po tym miesiącu faktycznie zrobiły na mnie na tyle wielki efekt wow, że chciałabym je dzisiaj Wam pokazać, bo uważam, że mogą to być kosmetyki, które Was bardzo zainteresują. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, co z tych wszystkich bestsellerów u mnie się sprawdziło, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jeszcze informacja, że z okazji tego odcinka udało mi się załatwić dla Was kod rabatowy na minus piętnaście procent do drogerii Pigment. Wszystkie informacje na temat kodu rabatowego znajdziecie w opisie. Zacznę od tego, że moja skóra jest bardzo wrażliwa, sucha na policzkach, delikatnie przetłuszczająca się w strefie T. Mam problem z zaskórnikami, z wągrami, które siedzą bardzo głęboko pod skórą. Nawet manualne oczyszczanie za dużo nie daje, bo nie da się ich wycisnąć, więc potem Wam powiem, czego bym chciała spróbować w przyszłości po tych produktach, które już testuję. Ale jeszcze są zdania podzielone na temat mojej skóry, czy ona jest naczynkowa, czy też na tyle cienka i jasna, że po prostu wszystko przez nią przebija. Ja mm, uważam, że ona jest wrażliwa, bardzo wrażliwa, delikatnie naczynkowa, ale muszę testować produkty na sobie, żeby zobaczyć, czy one ją podrażniają, czy nie. I szybko wtedy reaguję, żeby nie zrobić sobie krzywdy, więc to Wam polecam robić. Bardzo często pytacie mnie, czy cery naczynkowe mogą używać na przykład jakichś kwasów. Musicie spróbować na sobie bardzo delikatnych stężeń, możecie nawet takie mocniejsze kosmetyki mieszać z innymi, żeby je delikatnie złagodzić, ale wszystko musicie sprawdzić na sobie, bo tak jak mówię, Zdania na temat mojej cery są podzielone przez różnych kosmetologów, więc sama muszę testować na sobie i zobaczyć, co u mnie działa i nie robi mi krzywdy, a co tę skórę podrażnia, bo to od razu na mojej skórze widać. I zacznę tutaj od pianki oczyszczającej, o której zakupie myślałam od długiego, długiego czasu. Pianki oczyszczające zazwyczaj wysuszają moją skórę, po oczyszczaniu zostawiają ją bardzo ściągniętą, po prostu nieprzyjemną i szukam produktów oczyszczających, które bardzo dobrze zmywają wszystkie resztki makijażu albo nawet najlepiej cały makijaż, bo po tym widzę, że produkt oczyszczający sam w sobie radzi sobie już z na przykład zastygającym tuszem do rzęs. Nie muszę ym, wcześniej olejować skóry, bo czasem nie mam na to czasu. Chcę nałożyć po prostu jeden produkt, żeby zadziałał, ale żeby był na tyle ym, delikatny i nawilżający, żeby tej skóry nie podrażnił, nie wysuszył i nie powodował uczucia ściągnięcia. Jeżeli śledzicie mój kanał i te treści pielęgnacyjne, to jakiś czas temu takim produktem był dla mnie produkt oczyszczający z Fresha. Bardzo dobry, niestety bardzo, bardzo drogi, ale znalazłam świetny zamiennik. Również nie jest to produkt tani, bo kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych, ale jest o wiele bardziej wydajny, bo mamy tutaj formę pianki i jeszcze lepiej oczyszcza makijaż przy maksymalnym, delikatnym działaniu na skórę. On jest nawilżający, nie daje uczucia ściągnięcia, daje wręcz efekt nawilżenia skóry po oczyszczaniu i tego właśnie w produktach szukam. Dodatkowo tutaj forma pompki i robienia piany z tego produktu sprawia, że ten produkt jest o wiele bardziej wydajny niż żele do oczyszczania. Dodatkowo polecam Wam jeszcze takie rzeczy stosować razem ze szczoteczką do oczyszczania. Wtedy szczoteczka robi Wam jeszcze większą pianę i zużywacie po prostu mniej produktu. Ale nie powiedziałam, co to za produkt. To jest pianka oczyszczająca z marki Alkemie i mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt pięć procent naturalnych składników, co również do mnie bardzo mocno przemawia, bo jak wiecie, staram się patrzeć na składy i wprowadzać jak najwięcej naturalnej pielęgnacji, ile tylko mogę. Także ten produkt rewelacja, naprawdę. Jeżeli Wasza skóra jest wymagająca, chcecie coś, co oczyszcza bardzo mocno, w szybkim tempie, nie musicie za bardzo pocierać skóry, nie musicie bardzo długo jej pienić, to jak to szybko doczyszcza makijaż, nawet zastygający tusz do rzęs. Ja po tuszu do rzęs najczęściej widzę, jak szybko dany produkt radzi sobie z makijażem i to Rewelacja. I ta cena przy takim efekcie, jaki ta pianka daje, nie robi na mnie aż takiego złego wrażenia. I słuchajcie, to czy ona będzie wydajna, to zależy od Was. Ile będziecie nakładać tej pianki przy oczyszczaniu i czy będziecie właśnie stosować do tego jakąś szczoteczkę oczyszczającą, bo tutaj wystarczy jedna pompka na dokładne oczyszczenie Waszej twarzy, nawet z zastygającego makijażu. Serdecznie polecam. Rewelacyjny, naprawdę rewelacyjny i wart swojej ceny. Dalej przejdę do dwóch produktów, które w sumie spowodowały, że ten film powstał, bo tak mnie zaciekawiły recenzje w internecie pozytywne, że musiałam ich po prostu spróbować na sobie. A kiedy dowiedziałam się, że w drogerii Pigment ta marka będzie teraz dostępna, to zaczęłam się interesować cenami tych produktów, bo myślałam, że one są super drogie. Nie wiem dlaczego. Miałam wrażenie, że one są y, kosmetykami wysokopółkowymi, powyżej stu złotych za kosmetyk. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, nigdy nie sprawdziłam cen, zawsze słyszałam tylko, że one są rewelacyjne. I potem jak one weszły właśnie do drogerii Pigment, yy, dostałam informację z cenami i okazało się, że kosmetyk tutaj kosztuje około trzydzieści czterdzieści złotych i są to kosmetyki marki The Ordinary. Mogliście już o nich słyszeć, bo jest o nich głośno, przez to, że mamy tutaj bardzo proste składy, aktywne składniki w wysokich stężeniach i nie ma tutaj zbędnej ym, otoczki reklamowej. Mamy tutaj bardzo proste y, opakowania i mam wrażenie, że producentowi zależy tylko i wyłącznie na dobrym działaniu kosmetyków, bez tej otoczki reklamowej, która robi cenę, ponieważ tutaj mamy naprawdę bardzo przystępne ceny za świetnej jakości aktywne y, produkty, które naprawdę robią efekt. A to jest coś, co się rzadko zdarza, bo zazwyczaj płacimy duże pieniądze za produkty, które coś faktycznie robią. Podobne rzeczy właśnie robi marka Lynia, którą polecam Wam już od dłuższego czasu. Jest to nasza polska marka. Jeżeli śledzicie mój kanał, już pewnie o niej słyszeliście, ale Ordinary to jest moje najnowsze odkrycie. I słuchajcie, mam tutaj dwa produkty. Pierwszy produkt to jest peeling z kwasami A H A trzydzieści procent i B H A dwa procent. I to jest ten słynny krwawy peeling, który jest czerwony, taki mm, gęsty, delikatnie glutkowaty, wygląda dosłownie jak krew. I słuchajcie, ten peeling nakłada się na całą twarz, oczywiście omijając okolice oczu i ust, nakłada się i zostawia się na dziesięć minut, po czym się go zmywa. I ta czerwona mm, formuła tego produktu też ułatwia nam dokładne zmycie, neutralizację tego kwasu, żeby on nie siedział na skórze za długo. To jest bardzo fajny zabieg, bo przeźroczystych kosmetyków na twarzy nie widać, gdzie jeszcze zostały i tutaj wiemy dokładnie, gdzie trzeba go zmyć.
żeby nie leżał na tej skórze za długo. I ten produkt zrobił na mnie tak ogromne wrażenie, że no już nie wyobrażam sobie go nie kupić ponownie, ponieważ ja walczyłam jakiś czas temu z wypryskami, które pojawiły się na mojej skórze nie wiadomo skąd. Chyba zmiana wody, bo byłam nad morzem, albo zmiana jedzenia, bo trochę, mm, trochę się nie hamowałam przed niezdrowym jedzeniem i wyskoczyło mi bardzo dużo wyprysków, które nie wyskakiwały mi na twarzy chyba z dwa lata. No, nie pamiętam, kiedy miałam taką złą skórę i mówiłam Wam o tym na Instastory, możecie tutaj zobaczyć zdjęcie. I ten produkt poradził sobie z neutralizacją tych wyprysków po jednym użyciu. Po jednym użyciu y, efekt bolącego, rosnącego wyprysku zniknął, został tylko ślad. Oczywiście ślady mam do teraz, bo walczę z przebarwieniami i na to te produkty też yy, działają. Ale tak jakby wracając do mojej myśli, ten produkt zatrzymał po pierwszym użyciu rozwijanie się moich wyprysków, które rosły i rosły i rosły. A ten produkt po prostu je jakoś zatrzymał, wysuszył i został tylko ślad, z którym oczywiście sobie jeszcze powalczę. Ale słuchajcie, to jak to działa skutecznie, to jest rewelacja. Wiem, czytałam wiele opinii, że działa świetnie również na pory, na rozszerzone pory, na zanieczyszczone pory, ale płytko zanieczyszczone. Ja niestety ostatnio dowiedziałam się u kosmetyczki na manualnym oczyszczaniu, że mam bardzo głębokie zanieczyszczenia w porach i muszę spróbować kwasu salicylowego, który właśnie działa na tą głębszą warstwę skóry, bo kwasy A H A działają tylko i wyłącznie na naskórek i później nie działają już dalej, a kwas salicylowy działa głęboko, więc wydaje mi się, że w moim przypadku będzie skuteczny, ale już po używaniu tego produktu i jeszcze tego drugiego, który Wam zaraz pokażę, zauważyłam, że moje pory są zdecydowanie mniej widoczne, nos wygląda czyściej i efekt jest dosłownie podobny jak do wizyty u kosmetyczki na kwasach. Dosłownie. Tylko wizyta u kosmetyczki kosztuje Was o wiele więcej i często jedna wizyta nie daje takich efektów jak tutaj regularne stosowanie tego przez jakiś czas, co tydzień, raz w tygodniu, bo stosuje się to raz w tygodniu, co tydzień, najlepiej na noc, bo może to wywołać delikatne zaczerwienienie. U mnie absolutnie ten produkt nie wywołuje żadnych podrażnień, nawet nie czuję pieczenia, także jestem w szoku, że moja skóra tak dobrze go toleruje. Wiem, że różnie skóry na niego reagują, więc kupując ten produkt spróbujcie nałożyć go na małą partię skóry, żeby sprawdzić jej reakcję. Później możecie nakładać go na całą twarz, ale jest to taki skuteczny zabieg bez podrażnień. Te produkty również nie zauważyłam, żeby wpływały na łuszczenie się mojej skóry. Ten naskórek przepięknie się złuszcza, ale nie powoduje łuszczenia. On się złuszcza bardzo subtelnie, delikatnie, więc nie widać tych schodzących płatów jak przy mocniejszych kwasach u kosmetyczki. Także serdecznie polecam, naprawdę Ordinary to jest moje odkrycie. I drugim produktem Ordinary, który zrobił na mnie ogromne pierwsze wrażenie, który również kupiłam z polecenia z internetów, to jest ym, peeling z kwasem mlekowym dziesięć procent i kwasem hialuronowym. I to jest ym, dziesięć procent to jest spora zawartość kwasów, bo ja zawsze używałam pięcioprocentowych toników z kwasami i do tego moja skóra była przyzwyczajona i nakładając ten produkt pierwszy raz, faktycznie czułam, że muszę go szybciej zneutralizować. Nie byłam w stanie zostawić go na całą noc, bo po prostu mi przeszkadzał. Natomiast nie wywołał u mnie żadnych podrażnień, żadnego pieczenia, nic takiego, ale czułam już tą moc tego stężenia, które tutaj jest. Więc jeżeli nie macie y, żadnego doświadczenia z kwasami, zacznijcie od pięcioprocentowego roztworu, ponieważ taki również jest. I tutaj kwas mlekowy również przepięknie złuszcza naskórek, sprawia, że skóra jest gładka, nie ma suchych skórek. Jeżeli walczycie z suchymi skórkami, to to są produkty, które musicie przetestować. To jak to działa na suche skórki, to jest niesamowite. Ale wracając, to są oba te produkty, to są preparaty, które sprawiają, że Wasza skóra będzie wygładzona, spłycą Wam się delikatne zmarszczki, zamkną Wam się rozszerzone pory, oczyszczą Wam się pory właśnie z tych zanieczyszczeń, które są w miarę płytko i dodatkowo świetnie się sprawdzą, jeżeli walczycie z przebarwieniami właśnie potrądzikowych bądź posłonecznych. Ta skóra się regularnie, ale delikatnie złuszczy i prędzej czy później przebarwienie po prostu zniknie. I porównując te produkty, ten nakłada się na dziesięć minut i trzeba go zmyć, a ten na przykład możecie nałożyć na noc i go nie zmywać. Zostawić go po prostu bez nakładania dodatkowej pielęgnacji, żeby on w trakcie nocy sobie działał. Możecie go używać jako kuracja, czyli przez jakiś czas częściej, albo właśnie raz, dwa razy w tygodniu, żeby podtrzymywać efekt. I słuchajcie, jak na razie nie trafiłam na produkty, które dawałyby mi tak szybkie i skuteczne działanie w domu i dawałyby mi efekt faktycznie jak po wyjściu od profesjonalisty. Sprawiają, że moja skóra wyszła z tego ciężkiego stanu i będzie się Teraz utrzymywać w takim, bo zawsze jak coś mi się zadzieje, to szybko po prostu zareaguję i te produkty mi w tym pomogą. I te dwa produkty właśnie zachęciły mnie do testowania większej ilości pielęgnacji z The Ordinary, bo jest to skuteczna rzecz w bardzo dobrej cenie. No rewelacja, trzydzieści parę złotych za tak dobre produkty to jest, to jest abstrakcja dla mnie. I, I nawet uważam, że powinno to kosztować więcej, ale cieszę się, że nie kosztuje. Także serdecznie polecam oba, ale tak jak mówię, testujcie najpierw na swoich skórach, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Jeżeli widzicie jakiekolwiek pieczenie, które utrzymuje się długo, nie znika, albo zaczerwienienie, które również nie znika, zneutralizujcie je wodą i będzie wszystko ok. Przy kwasach jest o tyle fajna sprawa, że możecie je szybko zneutralizować i zatrzymać ich działanie, bo wystarczy po prostu umyć twarz wodą i wszystko jest zneutralizowane. Także oba produkty serdecznie polecam.
I muszę Wam też powiedzieć, że te największe hity marki The Ordinary się bardzo szybko wyprzedają, ze względu na to, że jest jeszcze słaba dostępność w Polsce, a zrobił się na to hype, jest moda, bo są to świetne kosmetyki w dobrych cenach, więc jeżeli nie będzie jakiegoś produktu na stronie, który chcecie kupić, zaznaczcie sobie tam opcję powiadom mnie o produkcie i dostaniecie maila, kiedy on już będzie, a wiem, że w drogerii Pigment to regularnie uzupełniają. Ja tak miałam z tym czerwonym peelingiem, chwilę musiałam na niego czekać, ale nie było żadnego problemu, żeby za chwilę go zamówić, także pamiętajcie o włączeniu powiadomień.
Kolejny produkt jest zdecydowanie droższy i należy do działu profesjonalnej pielęgnacji. Zamówiłam go oczywiście w pozytywnych opiniach w internecie i z działu bestsellerów Pigment, ale zamówiłam go bardzo z ciekawości, żeby sprawdzić, czy zauważę różnicę pomiędzy moimi innymi nawilżającymi kremami, czy zrobi mocniejszy efekt w szybszym czasie. I jest to krem Sesderma Hydraderm Hyal. I ten krem ma w sobie kwas hialuronowy o różnej wielkości cząsteczek. Kwas hialuronowy o większych cząsteczkach nie wnika głęboko w skórę, działa tylko na naskórek. Czym mniejsza cząsteczka, tym głębiej ten kwas hialuronowy potrafi się przebić i działa na głębsze warstwy skóry. Tutaj mamy trzy, chyba trzy różne wielkości cząsteczek. Wydaje mi się, że trzy. Większe, mniejsze i nanocząsteczki, które wnikają bardzo głęboko w głębokie warstwy skóry i nawilżają ją tak jakby od środka. Nie działają tylko na naskórek, który jest na zewnątrz, tylko działają na tę skórę prawdziwą. I słuchajcie, byłam bardzo sceptycznie nastawiona, bo ja akurat zaczynałam go stosować w tym moim ciężkim okresie, kiedy moja skóra była wypryszczona i przesuszona. Nie wiem, co jej się stało, ale naprawdę była w złym stanie. I ten krem poradził sobie z przywróceniem nawilżenia mojej skórze w kilka dni. Dosłownie. Naprawdę Zauważyłam różnicę, bo żaden inny mój nawilżający krem nie poradziłby sobie z moim stanem skóry tak szybko. Także faktycznie widzę, jest różnica. Ym, jeżeli macie środki, żeby używać tego regularnie, Wasza skóra Wam podziękuje. Naprawdę to robi efekt. Natomiast jeżeli wolicie wybierać tańsze kosmetyki, które również działają, bo są takie, może nie tak dobrze jak ten, ale są takie, które działają w dłuższym okresie czasu, ale zadziałają, ale zależy Wam na takich tańszych ze względu na finanse, to i tak polecałabym raz na jakiś czas zastosować coś takiego jako kuracja, żeby dać skórze takiego kopa pielęgnacyjnego i faktycznie zadziałać na tę skórę prawdziwą, żeby ona później miała łatwiej przez pewien czas, bo to się sprawdzi właśnie po okresie letnim, to się sprawdzi przy kaloryferach, przy bardzo suchym powietrzu i to się sprawdzi przy klimatyzacji, bo ta skóra w takich sytuacjach wymaga naprawdę dogłębnego nawilżenia i większość kremów tego nie daje, bo po prostu firmy nie mają technologii, żeby zamknąć ten kwas hialuronowy w tych małych cząsteczkach, a to niestety kosztuje, dlatego te produkty, które działają lepiej, są zazwyczaj tak drogie, ale moim zdaniem warto. Mamy tutaj pompkę i dodam jeszcze, że jest to krem, który bardzo intensywnie działa, ale nie ma gęstej, tłustej formuły, ma bardzo lekką konsystencję, która szybko się wchłania, więc fanki właśnie takiej konsystencji będą tutaj zadowolone. Piąty, już ostatni produkt, który zamówiłam totalnie z ciekawości, bo był w dziale bestsellerów. Normalnie w życiu bym na niego nie spojrzała, nawet nie pomyślałabym, że są takie rzeczy, bo nigdy się o tym nie interesowałam. I zamówiłam totalnie na próbę i okazało się o dziwo, że sprawdził się mi, mojemu mężowi i mojemu dziecku. I uwaga, jest to szampon w kostce firmy Cztery Szpaki, uniwersalny do wszystkich rodzajów włosów. Ja tutaj go schowałam z powrotem do pudełka, które zachowałam, żeby pokazać Wam, jak to się prezentuje. I to jest szampon, który działa jak mydło w kostce. On oczywiście teraz jest suchy, bo po prostu wysuszyłam go na mydelniczce. Dosłownie stosuje się go tak jak mydło w kostce. Żeby umyć włosy, najpierw trzeba zamoczyć go pod wodą, zrobić na dłoniach pianę i zrobić pianę wtedy na włosach. I myślałam na początku, że będę musiała go, nie wiem, jakoś wcierać włosy, żeby ta piana się wytworzyła, będzie z tym wielki problem. Natomiast o dziwo, wystarczy faktycznie spienić dłonie i ta piana przepięknie przenosi się na włosy i skutecznie je myje.
Włosy są bardzo ładnie oczyszczone. Nie zauważyłam, żeby były suche, żeby plątały się po myciu, jak po niektórych szamponach. Bardzo ładnie palce przez nie przenikają, dosłownie jak po odżywce. I co najważniejsze, tak samo jak w przypadku porównania spłukiwania mydła do żelu pod prysznic, to się o wiele łatwiej spłukuje z włosów. Tak samo jak spłukuje się łatwo mydło z ciała w porównaniu do takich bardziej płynnych konsystencji. Bardzo fajna rzecz, mój mąż pokochał to zarówno do włosów, jak i do brody. Jest to pierwszy taki naturalny produkt do oczyszczania włosów, który zadziwił mnie pozytywnie yy, sposobem tworzenia się piany, bo zazwyczaj w tych naturalnych yy, szamponach przy mojej gęstości włosów ciężko mi zrobić pianę. I naprawdę muszę tego nawalić maksymalnie dużo, żeby zrobić pianę, przez co jest to super niewydajne. A tutaj wystarczy chwila pienienia rąk i piana na włosach robi się sama. Także super pozytywne zaskoczenie, świetny skład naturalny i co najważniejsze zero waste, ponieważ mamy tutaj kartonik, który wyrzucamy, a to zostawiamy sobie zawsze na mydelniczce i nie mamy żadnych plastikowych opakowań. Także rewelacja. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście, a chcecie spróbować z ciekawości albo interesuje Was ekologia, żeby produkować jak najmniej śmieci i używać przy okazji jak najlepszych składów naturalnych, no to coś, co musicie naprawdę wytestować, bo moje wrażenie pierwsze na temat tego produktu było no szokiem. <laughs> Naprawdę nie spodziewałam się, że mi się to spodoba i w sumie nie mam ochoty wrócić do szamponu. I tak, kochani, prezentuje się moja piątka bestsellerów z drogerii, które sprawdziły się również u mnie. Także serdecznie polecam to, że pojawiły się właśnie w dziale bestsellerów, nie jest niczym dziwnym, bo faktycznie działają i warto je kupić. Także całą piątkę mogę Wam w stu procentach serdecznie polecić i bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, który z tych kosmetyków macie i jak Wam się sprawdza. Jestem bardzo ciekawa. Pamiętajcie, komentujcie, bo warto grać o nagrody. E, przy okazji dowiem się, czy macie te kosmetyki, czy je lubicie, albo czy któryś Was zaciekawił. Dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Buziaki, trzymajcie się, pa!